Cześć, z tej strony Flax z kanału Kooperacja. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gwint. Na początek, jak zawsze, otworzymy sobie dwie beczuszki, bo mam w zanadrzu. Także open, open. Zobaczymy, co tutaj jest. Jedna. Krabopająk, czyste niebo, kapłanka, super. I trebusz, dalej. Posiłki, trzęsienie ziemi, wiwerna. <laughs> Posiłki. Srebrna karta zawsze trochę droższa będzie jak coś. Dobra, i druga beczuszka. Hej, halo, otwórz beczkę. Tak. Pokaż, co tam masz, kumplu. Bu. Tutaj mamy Ekimę, wojownik klanu, jad mantikory, trzaskający mróz. Daję ci jakąś złotówkę. Ojej, no normalnie prawie to samo, ej. Dobra, dawaj posiłki. Srebrną kartę. Czyli ogólnie było gówno. Szkoda. Dobra, co robimy dalej? Ogólnie no to zawsze sobie gramy tymi samymi taliami, także dzisiaj myślę, że sobie stworzymy jakąś talię z kojatelów. Jak myślicie? No, spróbujemy. Ja jakoś ich nie lubię, no ale sprawdzimy, co tu mam. Wyczuć talię, tak. Dobra. Ogólnie tu nie mam żadnych kart złotych, srebrnych. Ja nie, sorry, to nie tu. Złote karty. Czy ja mam... No dobra, Ciri, Geralt, srebrne karty. Sheldon Skegis. Sheldona? No niech będzie Sheldon, co mu tam. Pozostaw tę jednostkę na polu bitwy po końcu. Dobra, to też jest spoko. I Cieran, zasadzka, to jest odsłoń po zakończeniu rundy. Cofnij do ręki, której... Fajne, niech będzie. Może krowę wrzucimy. Oczywiście pożoga, róg niech będzie. Bomba? No może zobacz. A, nie mogę mieć więcej niż 6. No dobra, to niech będzie. Jak coś, to wymienimy na coś. Dobra, lecimy brązowe karty. Go. Najpierw potwory sobie wrzucimy. Brygada, co tu mamy? O, tak. Komando, cofnij brązową jednostką do ręki. Dobra, tych może ze dwóch sobie pukniemy. Tych może też ze dwóch oficerów. Dalej, halo, kogo tu mamy? Straż, zwiększ siłę jednostki. Też jest spoko karta. Obrońcę wrzucimy. Na pewno.
To też w sumie jedną kartę też rzucimy, niech będzie. Zwiększyłem te jednostki 4. No to jest takie średnie. Tego może też rzucimy. Dwa. Dobra, halo. Dwóch chcę. Dobra. Zwiększyłem. No, niech będzie. Raz, dwa, nie tutaj. Zasadzka. Odsłoń zdrowia. Dobra, to jest spoko. Dobra, tutaj tą też może jedną kartę rzucimy. I ze dwa rozdarcia. Halo. O. Dwa rozdarcia. To jedno, to. No i dobra, jesteśmy na 28 kartach. Zobaczymy. O, poczekajcie jeszcze. Bo to jest ta, tak? Tak, a mamy tylko Franceskę, tak. No dobra, to niech będzie. Dobra, lecimy, zobaczymy, jak to z tą nową talią naszą pójdzie. Let's go. Co tam się wymyśli dobrego? Ha, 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 mamy kogoś.
Żadnych negocjacji.
Eitne.
Skęzme Evelien.
Eitne, Francesca. Szczerze powiem, że pierwszy raz gram nimi. Dobra. Ciebie zostawimy. Może ciebie jednego wymienimy. Dobra. Obrońca niech będzie. Dobra. I lecimy. No. Halo. No dawaj kolego, no. Nie mam całego dnia. Na pewno masz jakieś wypasowe karty, których ja nie mam. Dupa, no. <clears throat> On zaczyna.
Ruszcie się, chłopaki!
No, panie Berkeley. Pana Berkeleya nie mam. Obrońcy najpierw wrzucimy. Później straż.
Elfie gadanie.
No, jednak nie. To zaraz ciebie wrzucimy.
Chcesz poznać mój toporek z bliska?
Panie Jarpen Zigrin.
Śmierci tańcz!
Jeszcze raz. Jemnie mi. No, on ma dobrze zrobioną talię. Dobra, teraz ciebie.
Wszystko gra?
<laughs> To jest dobre na nich. Ten traper cały. No.
Brokilon nie jest dla ludzi.
I jeszcze raz. Zwiększę sobie power, dobra. To ja ciebie rzucam tutaj. No i co, kolego? Fajne jest, bo można nawet złotą cofnąć, także naprawdę jest na wypasie ta karta.
Wkrótce nadejdzie burza, lecz póki co korzystajmy z pogody.
Pożoga. O. Pożoga na ryj poszła. No i co zaraz wymyślimy? Dobra, Geralt, go.
Nienawidzę pota.
Co ty tam chcesz wymyślić, kolego? Tu. Co teraz możemy? Myślę, że teraz sobie pukniemy to.
Wszystko gra?
Dziesiątka. Dziesiątka mówisz? To masz pożogę. Typek pasuje. Dobra. Rozdarcie? Nie bardzo.
Mój lud wiele wycierpiał.
Teraz wymienimy sobie ciebie, elf. Cyk. No teraz jeszcze raz ciebie wymienimy. Dobra.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Dobra. Pasujemy? Pierwsza runda dla nas, no ale ogólnie gówno nam się tu zostało, że tak powiem. Będzie ciężko. Dobra, lecisz tu.
No to hop.
<clears throat> A nie, można ich wrzucać tak gdzie się chce w sumie. No trzeba to przemyśleć bardziej, bo będzie ciężko. Sheldon wchodzi na 12. Zmniejszamy o 3 siłę. Ej, nie przemyślałem.
Miałeś kiedyś połamane kolana? Woda to trucizna.
Zmniejszamy o 5 siłę. Proszę bardzo.
Kesparen Le.
Masz. Oż ten zjebany gej, no. Ja mogę zrobić tylko tak. Kurwa mać, no. Ale sraczka wyszła. A jakbym miał teraz pożogę, to by się zesrał, no ale sorry. Dobra, koniec. No, także jakoś średnio mi to poszło. Dobra, teraz sobie zagramy tą talią. Czyli ogólnie, no ja tak średnio lubię nimi grać, tymi skojatelami całymi.
Tak karzę tych, którzy mnie irytują.
No ale naprawdę ta talia wymaga jeszcze sporego dopracowania. No i się nie poradzi, no. Tam już nawet też nieźle dopracowałem. Z kim my gramy? Aha, dobra, to nam niepotrzebne czyste niebo raczej. Rozdarcie, przypływ. Shani może być. Przypływ wymienimy. No, Geralt wszedł w spoko. Dobra, niech będzie, zobaczymy. Ja zaczynam. To pójdziemy od zwiadowcy.
Tu o honor rębaczy z Greenfield się rozchodzi.
4 na i.
Interesujące.
Dobra, to sobie go zaraz wskrzesimy.
Czego chcesz ode mnie?
Proszę bardzo. Ostatnio grałem właśnie taki mecz, że gościu właśnie tak samo jak ten usilnie mi starał się zabić typka. A nie, nie, nie. Dobra, to już jak tak gramy, to lecimy
Aha, wyczuwam kłopoty.
w ten sposób. Ciri. Czy ty będziesz chciał, kolego, przegrać? Tak coś wyczuwam też.
Dobra.
Przecie nic nie mamy.
Skopiujemy medyka, który mi wyrzucił zwiadowców.
Starych druhów nie poznajesz?
Spoko. Było nieźle. Mam jeszcze... Nie mam kart, to ok. 16, 16. 8 do 7. 3 złote karty. Dobra. Zrobimy remis. Zobaczymy, co wyjdzie w następnej. On straci Ciri. Mi weszła Radwańska.
Długo czekałem na ten moment.
Wiedźminów ma spoko. No to ja też mam Geralta.
To twój zły dzień.
Z Shani mogę skrzesić medyka.
Starych druhów nie poznajesz?
Chociaż mogłem inaczej to zrobić. Ciri? Dobra.
Nie rozśmieszaj mnie!
Lepiej się poddaj.
Redański rycerz. Teraz lecimy Shani.
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
Shani skrzesimy. Kogo my tu możemy skrzesić?
Powiedz, że żartujesz.
Medyka. Medyk skrzesi zwiadowcę? Bierze. O, no spoko. Jeszcze mu tam trochę podbiło powera.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Tam wchodzi drugi medyk. Halo, ty 4 na ryj wieży. Dobra. 36 do 40. Co ja mogę zrobić?
Oddział za mną!
Opukniemy Radwańską. Mogę skopiować jeszcze go, bo nic innego w sumie nie mogę. Dobra, tam ci się skombowali. Kurwa, no co za głupi chuj. Zaraz go kurwa pojadę, się obstra jebaniec.
Pokażmy im, jak się tworzy sztukę.
Pryszcile jeszcze ma, no. Co za zjeb. Dobra, masz raz. Ciężko będzie to wygrać, no ale jeszcze ma jaskra. Zjebany gej. I dwa. 97, 45, nieźle, mogę powiększyć tylko.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Niezłą ma talię, nie powiem, bo jest na wypasie. Ja mogę jeszcze tylko pyknąć tak. I nara. On jeszcze 10 odejmie.
Tak karzę tych, którzy mnie irytują.
Właśnie. 128 do 61, na razie, było miło.
Gościu zrobił pogrom. No i dobra, no i trzecia. Gramy moją talią ulubioną. Trzeba się zemścić na wszystkich. Na całym kurwa świecie. Że mnie po prostu rozwalili. Tak nie może być.
Zewrzeć szyki!
Foltest kontra Eredin.
Zginiesz, robaku.
Kurwa, no gdyby w tych paczkach nam się coś lepszego trafiało, to... Dobra, mglak. No. Reszta Ekima. Dobra, może być. W ogóle do tej talii muszę sobie jeszcze stworzyć babę wodną, co ona zatapia tę ostatnią linię. To jest trochę lepsze niż ta cała ulewa, czy to tam cokolwiek ten, bo chociaż dodaje trochę jeszcze powera. Także luz. Jaki mam pomysł na początek? Polecimy gościa z mrozem może. Wrzucę sobie trzech tych jeźdźców. Do tego puknę ich gromem. Wejdzie Eredin, jak będzie chciał jeszcze grać. I skończymy wszystko mrozem. Ewentualnie jeszcze pukniemy wojownika. Drugą rundę przegramy z Ciri i z kimś jeszcze, jak zostanie. A na trzecią nam zostanie... O, proszę bardzo. Czuję, że tak za bardzo nie będzie chciał walczyć o tą pierwszą rundę. Zobaczymy. Jak nie, no to nie, no to tym lepiej. Będzie easy win, jak to mówią. Dobra. Proszę bardzo. 21. Wojownikiem mu strącimy typka, żeby nie miał na drugą rundę. To jest bardzo dobry pomysł.
Zasrani nie ludzie.
Semka. Spalić mu go? Przytrzymam. Zobaczymy, co tam będzie miał.
Opór jest bezcelowy.
Proszę bardzo. Dziewiątka. 10. 23, 27. Lecimy dalej. No, kolego. Co wymyślisz teraz? No. Halo, halo, kumplu. Czekamy. Teraz pukniemy trzaskający mróz.
Nie pocisz się w tej kurcie?
Medyk. O, proszę bardzo. Spoko. I jeszcze raz. Buch. Szkoda, że nie mam jeszcze jednego wojownika, to bym go pyknął.
27, 17, spoko. Rzucać lodowego? Nie, zostawię go sobie na koniec. Czyste niebo. <laughs> Haha, ty kurde dziadu. Dobrze, dobrze, moja tura. No to jak tak zrobiłeś, to ja mogę wejść Ekimą i puknąć ciebie. W taki sposób. No. To teraz? Wymyślisz? Halo? 2. Ciekawe. Ekima. Dobra, to ja wezmę Eredina, wrzucę. Dobra, następny będzie Geralt chyba.
Larum! Do broni!
To Geralt, go.
Nienawidzę pota.
No nie chciałbym pierwszej rundy przegrać, no ale zobaczymy. Wchodzę teraz Ciri. Nie, tak, nie, tak, nie, tak. Brr. Dobra, no to Ciri.
Aha, wyczuwam kłopoty.
I pasuje. Zobaczymy, co on tam wymyśli. Jak spasuje, to ja następną rundę... No właśnie. To ja następną rundę od razu też spasuję. Coś mi na pewno zostanie typu jeździec. Glak. Wow, ale zajebista karta. O, duch lasu. No to już jest lepsza. Dobra, wyjebę z tego. On coś jeszcze rzuci. Chociaż może mu spalić? Ale co mi to da, jak mu go spalę? W sumie to nic.
Za króla!
Dobra, wygrałeś.
No, pasuj, kolego. Halo. Co ty tak myślisz? No musisz spasować. O, jeszcze coś grasz. Proszę bardzo, przypływ adrenaliny może? Czy co ty tam masz? O, <laughs> superowo. Całkiem spoko. I jeszcze Foltestem go skopiuję.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Co on odjebał? No to było dziwne. Foltest kopiuje brązowe jednostki. Nie wiem. To kolego, co ty odjebałeś, to jest... To nie wiem, o co tu chodzi w tym momencie. Ogólnie masz dwie karty mniej na ostatnią rundę. Całkiem średnio. Dobra, od razu cię spalę. Bo mogą cię znobilitować albo nie wiem, cokolwiek. Chociaż nawet nie warto, bo ten wejdzie i ble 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 ble, dobra.
Jesteś jednym z nas, czy nie?
Dobra, chuj, palę cię. Wykończymy typa z przytupem. Arr. Arr, proszę bardzo. Możesz się już chyba poddać. Dobra, nawet nie będę wyrzucał reszty kart. No. Także co, wygrana jak zawsze tą talią ciężko jest przegrać ogólnie moim zdaniem. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać, nie ma problemu. Piszcie w komentarzach czy coś, także pukniemy sobie razem, zobaczycie jak to jest. I co? 75 zł jeszcze wpadło. Mamy na beczkę? Nie, nie mamy. Dobra. Dzięki za oglądanie. Jak zawsze zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania naszego profilu, kanału, filmu. Także co, cześć, na razie.